Julia Kokot. Gabrysia traciła sens życia, z dnia na dzień coraz bardziej. Wszystko, co robiła, nie miało dla niej sensu, a w dodatku oskarżała się o każdą sytuację, która nie poszła po jej myśli. Wmawiała sobie, że jest do niczego. Rzeczy, które działy się w przeszłości, sprawiły, że jej myśli błąkały się wokół jednego. Przecież przez krzywdę, jaką komuś wyrządziła, nie zasługuje na szczęście. W wyniku czego, by się jeszcze bardziej ukarać, zaczęła się okaleczać. Ciąć dłonie, podpalać sobie skórę. Widok spływającej krwi po jej dłoniach czy uczucie poparzenia dawało jej ukojenie i poczucie, że to właśnie kara. Lecz ulga nie trwała zbyt długo. Później i tak się czuła fatalnie i złe myśli powracały jak bumerang. Szukała oderwania od realnego świata, nawet w alkoholu. Cokolwiek by zrobiła, to i tak była duchem dla otaczających ją osób. Nikt nie zauważył, że boryka się z poważnymi problemami. Nawet przyjaciele, którzy mieli z nią ciągły kontakt. Wystarczyło, że powiedziała, że to nic takiego. Nie mają się o co martwić. Pogodziła się ze swoim życiem. Uważała, że tak jak teraz żyje, jest odpowiedzią na jej czyny i to jest kara. Bała się zrobić krok do przodu i wszystko uporządkować. Właściwie to nie była w stanie sama tego zrobić, a najbliższe jej osoby nie zwracały na nią uwagi. Pewnego dnia natrafiła na pewien zespół muzyczny, który szerzył motto o akceptacji samych siebie. Gabrysia nie wierzyła w to, że jak idole muzyka może pomóc w samoakceptacji. Ale z ciekawości postanowiła sprawdzić, co to jest za zespół. Słuchając pierwszą piosenkę, nie mogła zrozumieć, o co tak naprawdę wszystkim chodzi i zadawała sobie pytania. Jak to może pomóc? Może naprawdę coś jest ze mną nie tak? Mimo zniechęcenia włączyła następną. Gdy zaczęła jej słuchać, dziwnie się poczuła. Mimo tego, że pierwszy raz usłyszała tę piosenkę, a w dodatku w innym języku. Bardzo ją poruszyła ta piosenka, sama nie wiedziała dlaczego. Zaczęła szukać dalej, słuchała kolejnych piosenek. Niektóre ją nie poruszyły, a niektóre aż za bardzo. Po przesłuchaniu tych piosenek zaczęła czytać o tym zespole, o członkach tego zespołu, rozpoczęła nawet tłumaczyć sobie teksty tych piosenek. Zastanawiała się, czemu chce coraz więcej o nich wiedzieć. Chce pojechać na ich koncert, być częścią tego zespołu. Szukając coraz głębiej, coraz bardziej zatracała się w tym zespole. Mijały dni, a Gabrysi się to nie nudziło. Nawet nauczyła się parę piosenek na pamięć i zaczęła sobie nucić, robiąc obowiązki domowe.
Dzięki tej muzyce z chęcią zaczęła sprzątać, gotować, nawet chętniej przychodziła jej nauka języka angielskiego, gdyż w pewnym wywiadzie tego zespołu jeden z członków zespołu powiedział, że warto się uczyć i że on sam nauczył się angielskiego przez serial. Powoli, ale do celu. Gdy tak sobie śpiewała i szukała kolejnych informacji o tym zespole, odszukała, że zespół ma właśnie wydać nowy album. Po zobaczeniu tego wybuchła z radości, zaczęła skakać i piszczeć. Podbiegła do siostry i zapytała się, czy tam mogłaby pożyczyć jej pieniądze, ponieważ zespół, na którym ma aktualnie bzika, wydaje nowy album i bardzo go chce. Siostra się zgodziła. Dziewczyna ze szczęściem w oczach zamówiła nowy album. Chwaliła się każdemu, którego napotkała. Przyjaciele znali jej tekst na pamięć. Zamówiłam album mojej ukochanej grupy. Zaczęli nawet ją przedrzeźniać, lecz nie obchodziło ją to. Była szczęśliwa z tego, że w końcu znalazła coś, na czym jej zależy i pragnie więcej. Nadszedł dzień, w którym album przyszedł. Gabrysia od razu wzięła paczkę oraz coś, co pomoże ją otworzyć i pobiegła na górę. Gdy otwarła ją, zobaczyła woreczki z powietrzem, ale pod nimi było coś owinięte folią bąbelkową. Rozcinając folię, ujrzała fragment okładki albumu. Zaczęła piszczeć. Otworzyła album. Pierwsze, co zwróciło jej uwagę, to biała kartka. Rozkładając ją, mogła się zorientować, że to był plakat. Otwierała dalej. Obejrzała cały album, wszystkie zdjęcia, karty, które otrzymała w nim. I tu nadszedł czas na odsłuchanie piosenek z niego. Wszystkie się bardzo spodobały Gabrysi. Nie mogła przestać słuchać tych piosenek. Codziennie słuchając tej płyty stwierdziła, że to naprawdę jest to, czego szukała, co daje podporę do zmagań z dotychczasowym trudnym życiem. Z coraz większym zaangażowaniem podchodziła do tego. Jej marzeniem stał się nawet wyjazd do Korei, tam, gdzie mieszkali jej idole. Pragnęła tego coraz bardziej, chociaż za kilka dni. Lecz mimo chęci nie miała pieniędzy, nie umiała języka, którym tam operują, uznała, że nie uda jej się spełnić tego marzenia. Nie załamywała się, bo wiedziała, jakie są realia, że nie tylko ona nie może tam wylecieć, ani pójść na koncert. Bardzo ją to smuciło, więc stwierdziła, że tyle lat siedziała, nic nie robiła, zasmucała siebie, postanowiła zbierać pieniądze na koncert, który zbliżał się wielkimi krokami i ten koncert miał się odbyć w jej mieście. Myślała, że jest prościej zarobić pieniądze, lecz niestety, aby zarobić pieniądze, musiała znaleźć pracę. Na samym początku wybierała ten zawód, który chciała najbardziej, czyli fryzjer, lecz bez doświadczenia nie udało jej się dostać wymarzonej pracy. Zgodziła się na pracę w kawiarence.
Miała popołudniowe zmiany, ponieważ chodziła jeszcze do szkoły. Mijały dni, ale nadal brakowało jej pieniędzy. Koncert już za tydzień, a Gabrysia nadal nie miała wystarczającej kwoty. Pogodziła się z tym, że nie będzie mogła uczestniczyć w tym wydarzeniu. Kończąc swoją zmianę w pracy, stwierdziła, że przejdzie się chociaż pod stadion, w którym ma się odbyć koncert. Dotarła na miejsce. Włączyła piosenkę, którą uważała za najodpowiedniejszą w tamtym momencie i zaczęła śpiewać. Czuła się coraz lepiej. Nie bolało już ją to, że nie będzie jej tam w środku w dniu koncertu. Gdy skończyła się piosenka, ktoś podszedł do niej. Gdy się odwróciła, nie mogła uwierzyć w to, co widzi. Namjoon? To naprawdę ty? I don't understand. Po przeżyciu szoku Gabrysia się otrząsnęła. Zrozumiała, że on jej nie rozumie w tym języku, na szczęście nauczyła się języka angielskiego i mogła się z nim porozumiewać. Okazało się, że Namjoon był zdumiony tym, że śpiewała przed stadionem i cieszył się, że takie osoby będą na ich koncercie. Jednak wytłumaczyła mu, że nie będzie mogła się pojawić na tym koncercie, ponieważ nie ma tyle pieniędzy na bilet, aby na niego pójść. Po tym, jak mu wyjaśniła całą sytuację, zaczął coś wyciągać z kieszeni marynarki. Był to właśnie bilet na ich koncert. Nie mogę go przyjąć, oznajmiła Gabrysia. Lecz Namjoon bez chwili zastanowienia włożył jej ten bilet do plecaka i powiedział: Masz się dobrze bawić, nie przejmuj się resztą. Cieszę się, że mamy takich fanów jak ty. Po powiedzeniu tego odszedł. Dziewczyna nie mogła uwierzyć w to, co się przed chwilą stało. Naprawdę to był on? Naprawdę mam bilet na ich koncert? Pytała siebie w myślach, nie wierząc, że miało to miejsce. Poszła do domu, potem do swojego pokoju, zaczynając obmyślać swój plan opierający się na tym, w co ma się ubrać i co ma ze sobą wziąć. W końcu nadszedł ten dzień, dzień koncertu. Ze szczęścia, jakie ją spotkało pod stadionem, poszła z samego rana i czekała, aż zaczną się wszyscy schodzić. Gdy wpuścił ją ochroniarz na stadion i kazał znaleźć miejsce, gdzie sobie zajęła, nie wiedząc kompletnie, gdzie to miejsce jest, zaczęła wchodzić na górne miejsca. Lecz te miejsca nie były jej. Okazało się, że miejsce, które obejmował bilet, było przy samej scenie. Gdy zajęła swoje miejsce, zaczęli wchodzić inni. Grała muzyka i zaczęli śpiewać razem. Oglądając scenę, zauważyła machającego do niej Namjoona i resztę grupy. Ze szczęścia zaczęła płakać. A oni, patrząc na nią, również uronili łzy i schowali się za kotarą. Cały koncert był niesamowity. Nie mogłam sobie wyobrazić lepszej rzeczy, jaka kiedykolwiek mnie spotkała. To było pierwsze, co powiedziała, wychodząc ze stadionu.
Wychodząc, zaczepił ją jakiś człowiek. Nie wiedząc, co się dzieje, poszła za nim, tak jak jej kazał. Okazało się, że zaprowadził ją do kulis sceny, gdzie byli wszyscy członkowie zespołu. Nie mogę uwierzyć, co się dzieje. To było pierwsze, co sobie pomyślała. Zespół powitał ją uśmiechem i radością, co ona odwzajemniła. Namjoon zapoznał Gabrysię z resztą grupy. Czuła się tak, jakby to był sen, lecz od razu podszczypywali ją i mówili, że to nie sen. Bardzo miło spędzony czas ze swoimi idolami musiał się kiedyś skończyć, lecz nie myślała, że to tak szybko nastąpi. Pożegnała się ze swoimi idolami i pomaszerowała do domu. Gdy zaczęła opowiadać rodzinie, co ją spotkało i co przeszła, nie chcieli uwierzyć w to i wyśmiewali ją. Lecz ona się nie wkurzała, ponieważ to były jej najwspanialsze chwile życia. I wystarczyło jej, że tylko ona zna prawdę i miała nadzieję, że to kiedyś się powtórzy. Po koncercie jej życie płynęło całkiem szczęśliwie. Nadal pracowała w tej kawiarence i stwierdziła, że gdyby pojawiła się kolejna okazja spotkania jej grupy, tym razem uzbiera wystarczającą kwotę pieniędzy i będzie się jeszcze lepiej bawić. Tym razem z przyjaciółkami, które poznała na ostatnim koncercie. Stała się z nimi nierozłączna. Chodziły wszędzie razem. Gdy przyszła do pracy, szef jej oznajmił, że dzisiaj jest cała kawiarnia zarezerwowana dla znanego zespołu, który miał ostatnio koncert w naszych okolicach. Oczywiście o kim pomyślała Gabrysia? Oczywiście, że o jej zespole. Bardzo zadowolona z tej sytuacji, chciała się odwdzięczyć za to, że dostała od nich bilet na ich koncert, więc przygotowała dla nich ich ulubione napoje. Wiedziała o tym, ponieważ znalazła to w internecie. Gdy zespół już dotarł, nie mogła uwierzyć, że widzi ich naprawdę często i że nie jedna z fanek mogłaby jej pozazdrościć. Oto wasze napoje. Gabrysia porozkładała wszystkie napoje w odpowiednie miejsca i powitała ich z uśmiechem. Skąd wiedziałaś, że to będziemy chcieli, Gabrysia? Zapytał Namjoon. Namjoon, pamiętasz moje imię? Powiedziała to z niedowierzaniem. Jak nie mogę pamiętać imienia naszej fanki, która stała pod stadionem i śpiewała naszą piosenkę? Powiedział to trochę ze śmiechem w tonie. Bardzo się cieszę, że mogłam was spotkać, powiedziała to ze łzami w oczach. Nie płacz, Gabrysia, my też się cieszymy, że cię spotkaliśmy. Powiedziała to cała grupa. Chwilę jeszcze tak rozmawiali, lecz Gabrysia się zorientowała, że jej zmiana już się skończyła i musi wrócić do domu. Pożegnała się z grupą i poszła do domu. Wracając do domu, nie mogła uwierzyć, że to wszystko się zaczęło od przypadkowego odtworzenia ich piosenki. Dzięki swoim idolom Gabrysia pokochała siebie. Już nigdy nie miała myśli o samookaleczeniu. Zaczęła inaczej spoglądać na świat. Była naprawdę szczęśliwa, że ją to spotkało.
Nie wybaczyłaby sobie, gdyby jej nie było i nie spotkała tak wspaniałych ludzi, jak do teraz. A to nie koniec zmian w jej życiu.